A dzisiaj będzie odcinek zdecydowanie inny. Nie szczekaj junior. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Dzisiaj będzie odcinek inny niż wszystkie, dlatego że zrobimy sobie sesję pytań i odpowiedzi. Kilka tygodni temu miałem tą wielką przyjemność em, nagrywać wywiad razem z Szymonem Negaczem na jego kanale na wisebusinessschool. I tam rozmawialiśmy o C R M-ach, o problemach z ich wdrożeniem, o tym, na co zwrócić uwagę. I tam na końcu Szymon e, ogłosił, że każdy, kto napisze komentarz pod tym filmem, ja potem te wszystkie pytania zgromadzę i na nie odpowiem, nagrywając właśnie ten odcinek, który teraz oglądasz. Więc nie przedłużam. W części merytorycznej będą pytania z komentarzy pod odcinkiem o C R M-ach z wisebusinessschool i ja postaram się oczywiście na nie odpowiedzieć. Zapraszam Cię do części merytorycznej. A to będzie zdecydowanie... Bla, źle. Komputera. Nie będziemy... A, i niestety, drogi montażysto, musimy poczekać, aż wymienię baterię. Sorry. Część merytoryczna nie będzie jak zawsze. Nie będzie widać ekranu mojego komputera, nie będziemy przechodzić żadnej aplikacji, na końcu nie będzie podsumowania w formie zalet i wad danego systemu. Uwaga, będę czytał pytania, zapewne tu gdzieś na ekranie będziesz widzieć to pytanie, no i będę się starał jak najlepiej na nie odpowiedzieć. Zaczynamy! Pierwsze pytanie. Mike Plywood, mam nadzieję, że dobrze to czytam. I uwaga. Hej, mam pytanie nie o C R M, a o time management. Szukam narzędzia, w którym współpracownicy mogliby wpisywać kiedy, gdzie i do czego jestem potrzebny. Mam na tapecie trzy obszary, którymi muszę się zaopiekować osobiście, ale rolę dysponentów mojej uważności chcę i muszę scedować. I uwaga, e, drogi Majku, mm, tak naprawdę mam trochę za mało danych, żeby tak w pełni na to odpowiedzieć. Nie wiem, jaka branża, co dokładnie robisz, jak wygląda to, żeby współpracownicy wpisywali gdzie i do czego jesteś potrzebny, co są dokładnie za zadania, ale postaram się na dużym poziomie ogólności odpowiedzieć na to. To znaczy, w mojej ocenie większość systemów C R M na to pozwoli. To znaczy, jeżeli mamy klasyczny proces sprzedaży oparty na szansach, jest moduł zadań, są zadania, można cię oznaczać w notatkach, można ci dodawać zadania, którymi musisz się w danym czasie zająć. Można ci praktycznie w większości systemów C R M dać zadanie, które będzie w twoim kalendarzu na określony dzień, określoną godzinę. Uwaga, w niektórych C R M-ach są takie rozwiązania, które pozwolą cię zaangażować w określony podproces, albo określoną szansę sprzedaży, albo określony proces na określonych zasadach.
Było to dość zakręcone chyba, ale już mówię, o co chodzi. Na przykład można podzielić odpowiedzialności w szansie sprzedaży, czyli powiedzmy osiemdziesiąt procent będzie na twojego handlowca, dwadzieścia procent na ciebie. Można przydzielać zadania, można przydzielać notatki, komentarze, bądź po prostu wydzielić określony podproces, który na przykład w danej szansie sprzedaży będziesz musiał wykonać, bądź dać ci zadanie konkretnego zatwierdzenia jakiejś czynności. Więc możliwości jest bardzo dużo. Jeżeli chciałbyś porozmawiać więcej na ten temat, no to zapraszam Cię po prostu do nas na darmową konsultację, albo ja, albo ktoś mojego zespołu. Pomożemy Ci już w konkretnym Twoim przypadku, podpowiemy, co można by było tu zrobić. Więc możliwości jest naprawdę dużo. Dobra, następne pytanie. Marceli Makuła. C R M-y przeważnie dobrze opisują procesy sprzedażowe. Jak radzicie sobie z zakupami? Czy jest jakieś magiczne słowo, którego nie znam i to jest powód, dla którego nie udało mi się znaleźć C R M-u dedykowa-, dedykowanego również zakupom? Drogi Marceli, nie mam... Yy, będę bardzo szczery, dobra? Ja po prostu się nie znam na zakupach. Yy, ja się zajmuję sprzedażą B dwa B, yy, marketingiem B dwa B w ujęciu narzędzi do, do tego i to są jakby obszary naszych specjalności. Marketing B dwa B, sprzedaż B dwa B, w to wszystko jeszcze dochodzi obsługa klienta, account management i wszystkie podprocesy, takie jak prospecting, jak kwalifikacja i to są nasze specjalności. Nie znam się na zakupach, nie znam się na procesach zakupowych, więc niestety bardzo mi przykro, ale w tym zakresie akurat nie będę w stanie Ci pomóc. Jednak y, wpisałem kilka razy w Google tą y, frazę C R M do zakupów i tu y, zdecydowanie królują po prostu klasyczne C R M-y. E, bardziej podejrzewam, że szukałbym w zakresie program do zakupów, y, program do organizacji zakupów w firmach, do rozliczania zakupów w firmach. To są oczywiście moje, e, tutaj opinie i, i, że tak powiem, strzały, ale, e, nie używałbym tutaj raczej słowa C R M w tym przypadku. Natomiast nie znam się na zakupach, więc bardzo mi przykro, ale po prostu nie będę mógł tutaj Ci pomóc. Następne pytanie, uwaga, bardzo długie. Piotr Latos. Czy firmy przy wyborze C R M i w, przy włączaniu w nim poszczególnych funkcjonalności zwracają uwagę na bezpieczeństwo danych? Większość C R M-ów jest w modelu SaaS, więc nie jest w naszej infrastrukturze informatycznej, tylko u dostawcy. Konfigurując dostęp do skrzynki mailowej, C R M dostaje dostęp do tej skrzynki. Można czytać wszystkie maile, wysyłać w naszym imieniu. Mówiąc C R M, mam na myśli cały system, a w zasadzie firmę, która ten C R M dostarcza i pracowników tej firmy.
Czy ktokolwiek zastanawia się nad backupem danych? Szymon wspomniał, że zdarzyła się ta sytuacja, że C R M nie pracował godzinę i nikt nie wiedział, co ma robić. A co jeżeli on by w ogóle już nie wrócił do życia? Cała wiedza, którą mieliśmy w C R M, przepada i zostajemy z niczym. Co w sytuacji, gdy system C R M zostanie zhakowany? W jaki sposób firmy zabezpieczają się z klientami, że wyciekną przy takim ataku ich poufne informacje, bo przecież w C R M jest wiele poufnych informacji. Tutaj, Piotrze, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to tak. Konfigurując dostęp do skrzynki mailowej, tak to wszystko zależy od C R M-a. W niektórych przypadkach jest tak, że C R M-y w tak zwanym protokole I M A P po prostu otrzymują dostęp do naszej skrzynki zupełnie dokładnie tak samo jak wszyscy inni klienci poczty. Więc tutaj myślę, że należałoby po prostu poczytać regulaminy i zobaczyć, na jakiej zasadzie to dokładnie działa. Druga sprawa, są systemy, które mają po prostu wtyczki do Outlooka czy do Gmaila i cała korespondencja nie jest przekierowywana przez system C R M, ale tylko te wybrane maile, które byśmy chcieli, żeby były tam załadowane. Więc jeżeli o to chodzi, przyznam szczerze, że nie sprawdzałem jakoś wnikliwie tego tematu, jeżeli chodzi o skrzynki mailowe. Tutaj raczej specjaliści do spraw bezpieczeństwa w sieci myślę, że mogliby zabrać głos w tej sprawie. Jeżeli chodzi o to, czy ktokolwiek zastanawia się nad backupem danych, tutaj wyświetlę teraz na ekranie backup, znaczy informacje, nie backup, broń Boże, informacje z regulaminów systemów C R M, jak wygląda dostęp do usługi i jak wyglądają backupy danych. Z racji tego, że są to usługi SaaSowe, rzeczywiście większość C R M-ów działa w tym modelu, że nie mamy dostępu, nie jest to nasza infrastruktura, mamy tylko dostęp do systemu za określoną opłatą. I jak to wygląda, dlaczego ten serwis będzie działał, jakie są zapisy w regulaminie, właśnie teraz widzisz na ekranie, a pod tym filmem wklejam kilka linków w opisie do tych regulaminów. Warto to po prostu przeczytać, żeby wiedzieć, natomiast są tam dokładne informacje. Myślę, że nie będziemy teraz po prostu czytać regulaminów o tym, jak, w jaki sposób systemy to zabezpieczają. I tutaj, uwaga, trzecia sprawa. Co w sytuacji, gdy system zostanie zhakowany i co z backupami danych? To prawda, większość firm rzeczywiście nie robi backupów. I Większość, jeszcze raz użyję tego słowa, zdecydowana większość systemów, które kojarzę, z którymi współpracuję, które wdrażam, mają możliwość eksportu danych do Excela bądź zrobienia konkretnych backupów. Ja osobiście uważam, że warto co jakiś czas wyeksportować bazę danych do Excela i na przykład trzymać gdzieś na chmurze. Wiem, że większość firm tego nie robi. Jeżeli chodzi o backupy, też proponuję poczytać regulaminy systemów, gdzie opisane są wyraźnie informacje, jeżeli chodzi o backupy i to też jest w linku pod tym filmem, też umieściłem link do tych informacji o backupach. Świat idzie w tą stronę, że wszystko będzie już w chmurze systemów tak zwanych on-premise, czyli na naszych serwerach jest coraz mniej, więc no myślę, że oczywiście odpowiednie zabezpieczanie. Jeżeli chodzi o zhakowanie systemów, ja osobiście tak bezpieczeństwem danych w internecie się nie zajmuję, to są od tego odpowiedni specjaliści. Natomiast polecam wszystkim zdecydowanie dobre hasła, jak się da, to podwójne zabezpieczenia w formie czy to es em es-a, czy kodów mailowych, to już w większości systemów jest dostępne. To znacząco utrudnia taką sytuację, jak na przykład dostanie się do systemu niepowołanym osobom. Natomiast uwaga, nie jestem w tym zakresie ekspertem o bezpieczeństwie danych w sieci. Warto rozmawiać rzeczywiście z ekspertami, więc to są tylko moje tutaj opinie, jak ja to widzę i na co ja zwracam uwagę. Dobrze, dalej mamy Pająk Bartek. Mam pytanie techniczne dotyczące C R M-u. Najpierw kilka słów o tym, co mamy. Jest program księgowo-sprzedażowy z modułem C R M. Kartoteka kontrahentów jest uzupełniona o dane potrzebne handlowcom do działania. Tu zostało wykonane dużo pracy. Jest dwóch handlowców jeżdżących i jeden w biurze. Dostęp do modułu C R M jest możliwy tylko przez połączenie zdalne z własnym serwerem i uruchomienie programu. Program jest mało intuicyjny. Dwoje handlowców potrzebuje wygodnego dostępu zdalnego oraz wygodną, intuicyjną aplikację, najlepiej z poziomu tabletu. Czy istnieje rozwiązanie, które pozwoli wykorzystać istniejącą bazę danych? Chodzi o stałe połączenie i aktualizowanie zmian, a nie jednorazowe ściągnięcie danych do nowego programu. I uwaga, tutaj to też trochę jest jakby w mojej ocenie trochę, trochę za mało danych. To są sytuacje, które należałoby rozpoznawać dokładnie. My to zawsze robimy na analizie procesów i modelu pracy. Rozpoznajemy, jak rzeczywiście pracujecie, w jaki sposób, jak działa ten program, jak działają te procesy, jak one są połączone, jak wygląda ten model pracy, jak pracują w terenie, jakie zadania, jakie sytuacje, jakie aktywności handlowe wykonują.
Natomiast kartoteka jest uzupełniona o dane potrzebne handlowcom do działania. Tu zostało wykonane dużo pracy. Ok. Pytanie, czy ten system rzeczywiście pozwoli na to, żeby można by było wykonywać konkretne, intuicyjne zadania? Czy ten system pozwoli na to, żeby te aktywności były w prosty sposób zapisywane? Z mojego doświadczenia najczęściej takie systemy księgowo-sprzedażowe z modułem C R M czy system E R P, to ten moduł C R M jest bardzo uproszczonym modułem pracy po prostu na tabeli kontrahentów i niestety na wiele rzeczy takich jak mocny, rozbudowany system C R M nie pozwoli. Więc pytanie, albo rozważyłbym, i to jest myślę, że trudny case, napisanie czegoś, co pozwoliłoby użyć tych danych jakiejś aplikacji, ale no nie wiem, czy szedłbym w tą stronę. Druga sytuacja taka, że znalazłbym C R M, który dokładnie odzwierciedliłby to, co chcemy wykonywać. Następnie zintegrowałbym go z tym systemem E R P. Natomiast to są na chwilę obecną moje koncepcje na rozwiązanie problemu, który został zawarty w trzech zdaniach, więc e, uwaga, to są koncepcje. Prawdopodobnie w ten sposób bym do tego podszedł, poszukałbym po prostu C R M-a, który zintegrowałby się, byłby systemem, który miałby aplikację na tablet, byłby łatwy do obsługi w terenie, byłby nastawiony na to, żeby rzeczywiście handlowcy mogli to dobrze obsługiwać, a przy prawidłowo wykonanej integracji te dane jak najbardziej znajdowałyby się od razu w systemie E R P i działałaby ona w dwie strony, czyli ta baza cały czas by była aktualna. Więc w mojej ocenie ja bym to raczej szedł w tą stronę. Dobrze, i następne pytanie. Kiedy C R M w nowej firmie? Przed pierwszym handlowcem, czy zaraz po jego przyjściu i wspólne wdrożenie? Ojej, uwaga, powiem teraz coś, co jest ulubioną. Klienci bardzo lubią, jak konsultanci tak odpowiadają. To zależy. <laughs> Dlaczego tak? Dlatego, że to zależy od procesów, od sytuacji, od skomplikowania, od C R M-u, który chcesz wybrać. W mojej ocenie i jedna, i druga sytuacja może być dobra. Z jednej strony, jakby narysujmy tę koncepcję. Pierwsza jest taka, że wdrażasz system C R M <clears throat> i przychodzi handlowiec, który automatycznie ma bardzo dobry proces wdrożenia, no bo jak jest system C R M prawidłowo wdrożony z odpowiednim procesem, z odpowiednim modelem pracy, no to ten system wdrożenia jego jest bardzo prosty, natomiast on tego musi się uczyć, bo to nie jest jakby jego, on tego nie projektował, w żaden, w żadnym stopniu nie uczestniczył w tym, natomiast jest to dosyć prosta ścieżka y, uczenia się tego.
Jeżeli zatrudnimy handlowca i razem z nim będziemy prowadzić to wdrożenie, no to też należy pamiętać o tym, że ekonomicznie będzie to zapewne trochę droższe wdrożenie, bo ten handlowiec, zanim wdrożymy ten system, no to będzie pomagał przy wdrożeniu, przy procesach, będzie go testował, więc ten proces jego wdrożenia będzie dłuższy. Natomiast z doświadczenia konsultanta wiem, że im bardziej zespół jest zaangażowany we wdrożenie, tym najczęściej dużo lepsze efekty przynosi samo wdrożenie. Więc e, drogi Rafale, tu ty musisz wybrać teraz, czy chcesz wdrażać samemu, a potem skrócić ścieżkę wdrożenia twojego handlowca i od razu mieć wszystko czarno na białym, czy chcesz zatrudnić handlowca, razem z nim to budować, zaprojektować te procesy, wdrożyć ten system i dopiero mieć tą ścieżkę wdrożenia jego czarno na białym. Natomiast jak to z nim wdrożysz, zazwyczaj będzie taka sytuacja, że on krócej się trochę będzie tego uczył, bo on po części projektował to, jak ten system ma funkcjonować, a jeżeli miał też wpływ na wybór, no to już w ogóle jest dużo lepiej. Więc mamy dwie koncepcje. Prawdopodobnie przychylałbym się do tej, żeby zrobić to razem z handlowcem. Powiem z własnego doświadczenia, mam nadzieję, że to, to Ci się po prostu przyda. Ja osobiście, będąc właścicielem linii wdrożeń narzędzi I T, jak przyszedł do mnie pierwszy taki pełnoetatowy członek zespołu Krzysztof, to ja z nim naprawdę dobre kilka, jak nie kilkanaście procesów w tej linii razem zbudowałem. I wiem od niego, że dla niego było to bardzo ciekawe doświadczenie, bo on nie dość, że był częściowo architektem tych procesów i tych ustaleń, dużo szybciej je przyjmował, dużo łatwiej mu je było potem wdrażać. No i było też dla niego to, jeżeli chodzi o poznanie tych rzeczy, dużo po prostu prostsze. Zarazem było to kreatywne i ciekawe, cytuję, jak sam powiedział. Moi drodzy, to były wszystkie pytania, które były w komentarzach pod naszym wywiadem na Wise Business School. Z mojej strony to, jeżeli chodzi o, o, o ten temat, to wszystko. Bardzo dziękuję. Pamiętaj, jeżeli te narzędzia Cię interesują, a ten kanał e, Ci odpowiada, zostaw suba, będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeżeli któryś z tych tematów jest Ci w jakiś sposób bliski i, i czujesz, że chciałbyś trochę to poszerzyć, o czym dzisiaj mówiłem, zapraszam gorąco na darmową konsultację w Sellwise. Jest ona oczywiście całkowicie niezobowiązująca. Porozmawiasz ze mną albo z kimś z mojego zespołu i omówimy sytuację dotyczącą Ciebie bądź Twojej firmy. Bardzo dziękuję, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!